Dobry, już zacząłem.
Zacznij ty, a ja potem powiem.
Dobra, okej, to cześć, witam was wszystkich serdecznie. Cześć, witam was wszystkich serdecznie.
Teraz ja mówię. Witam was też bardzo serdecznie i słuchajcie, mam dzisiaj historię. Już osoby, które oglądały Heroes 5 w naszym wykonaniu, miały zapewne okazję ją usłyszeć, ale chciałbym, byście słuchali się, bo to jest bardzo ciekawa historia. Otóż, moi szampańscy widzowie, zdarzyło mi się dzisiaj iść rano do sklepu. Rano wstał Kamrul z Ignacym i poszli właśnie po jajka na jajecznicę i przynieśli je, a ja mówię, kurczę, jak tak zjedliśmy, mówię, zjadłbym sobie jeszcze jakieś ze 4 hot dogi. Mówię, no to pójdę do sklepu. Ubrałem się, poszedłem, idę sobie wesoło, puściłem sobie melodyjkę taką z Age of Empires, motywik i senucę, ale fajnie, fajnie. I wchodzę do sklepu i tam jest taka pani. Ja jak zwykle jestem szarmancki i generalnie uprzejmy. I ta pani mówi do mnie, co podać. A ja tak na nią patrzę i mówię, o kurczę, ona mi tak przypomina moją teściową. I się zagalopowałem i powiedziałem jej, spierdalaj głupia kurwo. I ona się obraziła na mnie. A ja mówię, dlaczego pani tak, jak przepraszam, to mi się wyrwało. Jestem teraz, mam taki trudny okres, przepraszam bardzo.
Zejdź sobie tutaj.
Strasznie, strasznie głupio mi było, ale mam nadzieję, że pani to ogląda i mi wybaczy. Taka historia mi się dzisiaj przydarzyła.
Zusowcy znowu. Śmieszna historia. Bardzo.
Najlepsza.
Kupa śmiechu, jak zwykle. Nie, że działa, bo to są wszyscy z chaosu albo ze śmierci.
No ja się bardzo uśmiałem przy tym. No dobra, to jest...
Strzelaj, ty strzelasz za dużo więcej. Strzelasz za wpizdę przecież. I masz kawalerię szatana, spal tam tą tylnią linię całą.
Kurwy.
Tego bardziej, no... Orka było spalić teraz podobno.
<laughs> Ale to było fajne.
To zgrozuj orka, jeżeli masz. W sumie pewnie już nic nie zrobisz i ork się strzelił teraz.
Zesrać.
Nie. Albo pozwól mu.
Za 5 klocków?
W sumie z taką gównianą armią to niech spierdala.
No nie? Fort ZUS-u.
Ale czary masz przynajmniej. I ratusz. Więcej nie potrzebujesz. O, ognisty pocisk, tego ci brakowało.
Ognisty pocisk.
Jednorazowy. A pokaż dalej, coś masz? Kajdany magii?
Kajdany magii.
O Jezu, to by się mi przydało teraz, żeby tej Rafalali zajebać czary.
Magiczna pijawka. Grupowy smutek.
No, na czwartym poziomie, nie wiem, czy masz implozję, tu masz na czwartym, masz Armagedon, ofiara, przywołanie Feniksa, spoko, coś wpadnie.
Nie mam chyba. Zajebiście. Kozacko, kozacko.
No, ale wiesz co, wejdź sobie jeszcze tutaj.
Ej, to jest moje miasto.
Tak, twoje miasto. Możesz się zbudować. Tylko wiesz co, jeszcze zrób szybko, wejdź tutaj i możesz wybrać bohaterowi, któremu podbijesz magię. Manę.
No to temu chyba.
Chyba temu raczej on więcej rzuca czarów. A jeszcze mam do ciebie jedną prośbę.
Dobra.
Jak już jesteśmy, chyba musisz fort zbudować. Zbudowałbyś w swoim głównym zamku ten sam budynek? Ten do many? Bo ja sobie przyszedł i ukradł manę.
Birmany?
No, bo ja do ciebie podejdę sobie zarobię.
No dobrze. No dobrze.
Nie używaj, bo to tydzień się regeneruje ta zdolność.
No dobrze. To sobie karawankę, ale to sobie pobudujemy troszeczkę w takim razie.
Na razie tak. To możesz teraz zbudować, będziesz miał przynajmniej drugi...
No zdecydowanie zamierzam.
O, to jest wyjście z teleportu jakiegoś, widzisz?
Tak, tu jest paszcza ZUS-u. Nigdy nie wiadomo kto lub co wynurzy się z wyjścia portalu.
Okej. Okej.
Stajnie, okej, zejdziemy sobie tu. No i pozwiedzamy sobie ten biomik. I na pewno tutaj musimy iść, bo to jest czerwony klucznik.
Tak, a on będzie potrzebny.
A czerwony klucznik będzie nam potrzebny tutaj na morzu.
Tam tylko jest potrzebny.
To wy jeszcze nie widzieliście, my to w edytorze sobie sprawdzimy.
No właśnie, bo się baliśmy, że tego momentu nie będziemy mogli przejść w żaden sposób, dlatego sprawdzaliśmy.
Tak, bo zdarzyło, mówię, o, coś tam wypłynęło. Bo był taki moment, W Heroesach 5, jak, czy do trójki, jak scenariusze były, po prostu, żeby była dziura.
Mhm.
W tym Gimper kontra Ignacy, co nagrywaliśmy. Chyba nie puściliśmy.
Nie, nie puściliśmy tego nigdy.
Nie puściliśmy tego nigdy. Bo właśnie nagraliśmy z 6 odcinków i nagle się okazało, że jest nie do przejścia, bo coś jest zbagowane na mapie.
No, słabo, słabo było, więc dlatego tak do dzisiaj po prostu bardzo mocno na takie rzeczy patrzymy i uważamy, żeby nie wpaść potem w taką minę, jak dostajemy scenariusze.
No i wyszedł Lipton.
Magia Ładu Arcymistrz.
Pięknie.
Wszystkie trzy wymaksowane na manipulacji.
Pięknie.
Tak to się robi.
Tak to się robi. Ja powinienem magię chaosu dać na arcymistrzu, biorąc pod uwagę stan mojego pokoju. No i w poprzednim odcinku kamerka na chwilę na ciebie poszła, to tutaj wszystko widać.
Tak to wszystko pokazane było?
No zobacz.
No trochę.
Trochę tam widać, że jest.
Trochę widać.
Jakaś demonologia leży.
Gimbologia.
Gimbologia.
Tutaj się drapnął wróg.
To jest bardzo dobra płyta. Moim zdaniem.
Nie wiem kogo wstawiać na pierwszą linię. Wszystkich bym wstawił na drugą najlepiej.
W sumie.
A ty tak da radę.
No to tak w razie czego to weźmie na ryj po prostu. Co my tu mamy? Kozak.
Mhm. Ja nie wiem, czy ty gimperem byś nie pokonał tego czarnego smoka, wiesz?
Gimperem?
No, strzela dosyć mocno. Ma spętanie. Ma spętanie na gimperze jest?
Prędzej kulą ognia i tym bohaterem bym mógł.
Nie, nie możesz. Smoki ma odporność na czary.
Okej.
Ale gimperem masz spętanie. Jeżeli będzie jeden czarny smok, to myślę, że gimperem możesz to zrobić.
Spróbuję.
On ma spętanie, więc zabierzesz mu czary. A nie, obronił się przed tym. Jeszcze raz. O, może być ciężko.
O, ciężko może być.
Masz czary jakieś? Zabójcę na siebie wrzuć? Będziesz miał większe obrażenie przeciwko czwartemu poziomowi?
No, 50% to dużo.
Nie, nie wygrasz tego.
No, to jak mu nic nie bije.
Nie, nie, nie.
A będę miał jeszcze jedno podejście.
A, wskrześ się. Nie, jakie jeszcze jedno podejście? No może się po prostu wskrzesić, nie?
Aha, bo on zginął.
Tak, on ginął.
Kurwa, to co mi doradzisz?
No dobrze, jakby ci się udało, no to byś dostał poziom, kurwa, no.
Chuja mi doradziłeś, chujowo strasznie.
Nie buduj nowych złodziei,
W sumie, a nie będę potrzebował do czegoś?
Nie, chyba nie.
Dobra, luz.
Znaczy zbuduj sobie, bo żeby tu się jednostki zbierały, nie? No po prostu.
No po co? To koło mnie, koło mnie.
Gdzie to kurwa było?
Na dole po... Czekaj.
Nie, to przy jakiejś zatoczce było.
Tak, tu, tu.
Tu.
Tu, fioletowy.
To twoja łódka jest fioletowy głąbie.
Naprawdę?
No, gdzieś tu pływa cały czas. To jest neutralna jednostka.
To było po prawej stronie od czegoś.
Generalnie to była jednostka, która była. Tu patrz, się wydropił.
Tu może? Nie.
Się dropnął zielony. Oczywiście, że się dropnął, to widziałem wcześniej.
Okej. To wpierdol.
No proste, że tak.
No tak, teraz już masz jakąś armię.
Wrzuciłem na drugiego bohatera nawet. No ma trzeci poziom, słuchaj.
No.
A nie sądzę, zielony już jest zbity dosyć mocno, więc... Lećmy.
Znaczy oni tam dalej w fortezach mają, nie? Jakieś...
Mogą coś mieć. Mogą. Co robisz, Tomku?
Drapie się, tak?
Okej.
Tak pokażę tu, jak się drapie.
Pokaż, jak się drapiesz.
Zrobię tu i...
Prawie jakbyś się masturbował.
Prawie tak. Tylko że jak masturbację, to biurko robię trepenisem wtedy.
O, super, szlachectwo. Mistrzowskie szlachectwo.
Zamiast ręką.
Subcio Ignacy. O, nie mogę skorzystać, no.
Szlacheckie mistrzostwo.
Smutek.
Frajer.
Smutek.
A może z kamruzem chcesz pograć?
Mogę cię nie rekrutować? No nic nie mogę. Hech.
Heksy. Masz niewystarczające uprawnienia.
<laughs> Aż nie wystarczająco. To nie jest śmieszne.
Przykro mi.
Chuj se to rozbuduje. Czy potrzebuję? Chyba w ogóle. Ten zamek by się tobie bardziej przydał.
No.
Gildię magów tylko sobie rozbuduję. To w sumie... A nie, to już więcej nie mogę nawet.
Gildię Mage'ów możesz, no. Ale jest fajne, że w zależności od tego, gdzie jest zamek, to różne jest tło.
No dobrze to wygląda.
Fajnie zmarnowany ruch, kolego. Kolega pomagacy. No to ja potrzebuję do czarnego lasu.
Karawana.
Karawana. Dobra, karawanem.
W sumie i tak nie możesz budować. A zobacz, czy możesz wysłać
I karawanem bym sobie użył.
z kazamatów Gimpera.
7 dni, spoko.
Nie wszystkich, kurwa, bohaterów wyślesz.
No nic nie kliknąłem jeszcze.
A, dobrze.
Gnoju głupi.
Okej, rekrutuj wszystko.
Głupi gnoju.
Wyślesz jeszcze może tego... A to jeźdźca możesz wysłać i tak karawanu do tamtego zamku, to nie ma problemu.
Mhm. Dokładnie.
Weź, przekaż wszystko, tylko cofnij chujów.
Dokładnie.
I zobacz, czy możesz wysłać z tego jeszcze z sanktuarium mrocznego.
Tak. Mogę.
Super.
5 dni.
Bomba.
Ślicznie. No będzie rozpierdol. Konkretny.
No, jak tą armię zbierzesz całą, to będziesz kurwa rozpierdalał to.
No, już jest mocarna, a będzie jeszcze bardziej. Dobra. Czyli karawany zrobione. Śmiesznie wygląda sobie. To jest zrobione. Portal może nie ruszam, ale ruszę tu.
Tak.
W tę stronę. Czyli tu na razie nie walczymy.
No nie, nie dasz rady, nie masz bohatera tak mocnego. Ci mocowi bohaterowie. Ja byś miał walkę wręcz chociaż, nie?
Nie mam bohaterów bardzo wspomagających armię, ale...
Gdzie to kurwa pływa? No nie wiem, gdzie to do cholery pływa. To obok jakiejś stoczni pływa cały czas coś.
Na prawo od czegoś.
Tu!
Tu.
Tu jest stocznia i tu pływa ten neutralny. Okej. O kurwa, łowca jakiś pływa tutaj. Ale ma dużo wszystkiego, zobacz.
Głupi śmieć. Wygląda jak głupi śmieć.
Ale ma potwory morskie, ma setki, ma kilka behemotów, małpeczki tego, zobacz, małpkę. Hehe.
Frajerskie takie.
Syrenki ma.
Spoko, rozklepiemy go. On to raczej się nie wybije na ląd, nie?
Spoko.
Bo to są piraci.
Nie, tacy to raczej chyba się nie wybijają na ląd. Nie jestem pewien, ale raczej nie.
Mhm. Masz teraz razem plus 12 ruchu, czy to się nie kumuluje?
Nie wiem. Ale chodzę przez wszystko. No złapałem u ciebie tyle umiejętności.
O, chyba dostałeś plus 12 ruchu.
Ja też chodzę dwoma bohaterami, więc wiesz, bohaterowie są zawsze szybsi trochę,
Mhm, ja też chodzę dwoma.
nie? Samymi bohaterami o to mi bardziej chodzi.
Aha. Nie, nie, aha, no tak, faktycznie.
Bohater jest zwykle szybszy i nie jest spowolniony przez jakieś krasnoludy w armii i tak dalej, nie?
W sumie tak, w sumie tak.
Więc no. Wow! To było ryzykowne.
Groźne to było. Groźne to było.
Zajmij się to. Wyślij jednego bohatera, żeby to zajął z armii, odłącz go.
Jak będę wracał? Trygław. Fajnie.
Ale to chujowo, że nie mam połączonego, bo ty masz dwa, ja już też dwa otworzyłem chyba. Kopalenki jakieś.
Czarny las.
Czarnolas.
To jak Legolas prawie.
Jan Kochanowski! O, czy smok ci akurat się pojawił, spoko.
W sumie dość Lego.
W sumie, dlaczego nie? Bez bójów tylko wysyłaj.
A Caravanero, kurwa. Murwa.
Z kazamatów.
Z kazamatów. Z polimatów. <laughs>
Hech.
Z karawany.
Dobra.
Jedzie, jedzie dalej karawan.
Ty kurwo!
Ty kurwo.
A ja to miałem tyle jednostek niezrekrutowanych, on teraz to wszystko zrekrutuje. Pierdolony Rezus. Samymi jakimiś zjebanymi bohaterami to zrobił. Ty cwelu.
Zusownicy.
Ty cwelu. Ja cię kurwo dojadę.
Kurwa moje pole.
Ja cię kurwo dojadę. Odbyt szatana. Jestem. Dawaj mi go. Dajcie mi kurwa przeciwnika teraz. Nie masz punktów ruchu. Serio.
Nie mają punktów ruchu, by przejść do innej armii?
Tak.
Trzeba być krasnoludem.
No. Nie, stracili cały ruch. Nie, nie ruchu.
Ale nigdy nie miałem problemu z przenoszeniem kogoś, nawet jak stracił cały ruch.
Bo ten był bez ruchu. Masz. Dobra, nieważne. Okej, w każdym razie to jest problem.
No dobrze.
Graj.
Pierdol.
Niech uciekają, olej to. No to będzie walka z barbarzyńcami, serio, musimy takie rzeczy rozgrywać.
Dobrze, no trzeba ich rozwalić. No tak. Expy.
Kurwa mać.
Kurwa mać.
Kula ognia. Ognisty krąg jest zjebany.
Proszę, jak ich uderzyłem. No proszę, jaka dobra walka.
Pasjonujące. Spal się sam. Chujowo jeszcze trafiłeś kulę ognia, że dwóch nie strzeliłeś.
Pierdalaj.
Jesteś beznadziejnym graczem.
Lepiej być beznadziejnym niż Ignacy.
Ta, na pewno. Chyba nie.
Tak, na pewno. Chyba tak.
Chyba nie.
Chyba tak.
Chyba nie.
Chyba tak. Napiszcie w komentarzu, czy lepiej być.
Nie. Dokładnie.
No. O, mistrzowski, proszę bardzo.
W końcu. Będziesz cokolwiek robił. O, te beholdery, ty je bardzo lubisz.
Spierdalam stąd.
Zabieraj te wszystkie rzeczy. Kopalnie chociaż zabierz sobie.
Buda.
Przecież te beholdery to spalisz teraz tak czekałem.
No i tak mam tu blisko.
No.
Zróbmy to po prostu. Iskry może.
Strzelaj. Ty możesz strzelać, stary, przypominam ci.
Nie wiem, myślałem, że mam drugiego bohatera.
Ty możesz spalić.
No dość niefortunnie bardzo strzeliłem.
Tak, bardzo niefortunnie.
Bardzo tak zjebanie troszkę.
Troszkę tak.
No trudno.
Zdarza się. O, grozę na tamtego rzuć.
W sumie.
Powiało grozą.
<laughs>
Taka słaba seria słabego youtubera.
Tak.
Wszystkie kontrataki strzeleckie. Złapię wszystkie.
Pewnego małego znanego youtubera.
Kurwa leczenie. Ale on jest wpierdolem.
No jest kozacki, stary.
No.
Mówię, to czwartopoziomowa jednostka, więc będzie napierdalał jak zły.
Człowiek wpierdol 2. No, czwartowpierdolowa jednostka.
To zabierz sobie jeszcze kopalnię. A ciekawe, jakie zadanie będzie tutaj, żeby przekroczyć.
Kto wie, jakie zadanie będziesz musiał wykonać, aby móc przekroczyć ten posterunek.
Pewnie Ignacy albo Gimper muszą przejść. Pewnie manipulacja albo Gimper muszą przejść.
Możliwe.
A co to jest? Nieważne.
Dobra, to sobie dobudujemy na pewno.
Artefakt zobaczę później.
Smocza jaskinia to... O, jeszcze trochę hajsu mi brakuje i będzie elegancko.
Jutro możesz to zrobić.
Mhm. Celnie jak na ciebie.
Kurde, wbiłeś do zamku i go rozbudowałeś całego.
Mhm. Hajs się zgadza, no.
No. A przychody mamy z tymi kopalniami po prostu.
No ja mam przyrostu z 5 klocków już przychodu jest. Ja mam jeszcze 4 sakwy.
Zrekrutował wszystko, kurwa jebany, no.
Ja 4 sukwy jeszcze mam do przychodu.
Zamknij paździerz, sukwo.
No, więc kolejny tysiaczek. Grupowe stwardnienie rozsiane. Proszę zrobić.
<laughs> Tak się nie mówi.
Dlaczego?
To jest bardzo ciężka choroba i pewnie ludzie mają 700 obrażeń. Będziesz się jeszcze śmiał, kurwa, z moich ludzi, to zaraz zobaczysz.
Pewnie tak.
Patrz, kurwa, w tego. Jebut. Będziesz jeszcze miał plan się śmiać z moich żołnierzy?
Dżinów?
Wszystkich.
No to dżin strzelił.
No.
Nawet nie jak na niego.
No, tak się to kurwa robi. Patrz, jeszcze ta wbita.
Pierdol.
Kurwa, wszystko wam spalę.
5 zusowców, kurwa.
O, jakiś inny bohater śmieszny.
No zobacz, może ktoś weźmie, będzie się jakoś śmiesznie nazywał.
Chuj ci w dupę.
No pierwszy poziom jest na pewno.
Zusowcy to są wszystko. Tak, to są jakieś pajace z zusowca.
No, zusowcy są.
No zobacz, kurwa, zmiataj.
Kurwo.
Spierdalaj. I ty też. I ty też. O.
No. Popsuło całą fajną bitwę.
Tak? Tak? Dobrze, zaraz zobaczymy. Ja cię, kurwo, stamtąd wykurzę. Ja cię, kurwo, stamtąd wykurzę. <laughs>
To jest tak średniowiecznie bardzo, bo w średniowieczu tak było, że katapultami właśnie zarazę w zamku.
No, no. Tak, w Heroes, w Strongholdzie tak było.
W średniowieczu też.
Okej. Atak z dystansu, to częściej ty strzelasz z dystansu, mam być szczery.
Mhm.
Okej. Tego się trzeba by pozbyć. Znaczy, przekazać drugiej bohaterce swojej dzielnej. Okej. <laughs> Hejka stulejka, okejka. Lecimy dalej.
Lecimy, kurwa, tutaj. Gdzie ty masz teraz iść? Ja muszę odblokować klucznika i ruszamy w górę, no.
No tutaj popłynę. No to odblokuję, ja popłynę.
Zobaczmy, co tam trzeba zrobić, no.
Dobra. Ty pukasz, ja mówię.
Ty pukasz, ja mówię. Ty dzwonisz, ja mówię.
No dobra, no to do pokoju nauczycielskiego jak się szło, to tak samo było.
I potem ja pukam.
Ty pukasz, ja mówię.
No tak.
Albo ja mówię, albo ty pukasz.
Okej, okej. Dobra, mordo, ja zadzwonię, ty mówisz. No spoko, spoko.
Dobrze. Zieloną kopalnię już sobie będziesz.
Tylko kryształu nie wziąłeś i nadrobiłeś ruchu tylko. Dobra.
Skurwień.
A to jakieś artefakty będziesz miał mocne.
Nice. Mam nadzieję.
Mi je zajebiesz oczywiście. 30 siarki nie masz. Wyślę ci, ja mam wpis, bo ja mam tę kopalnię, mam górnictwo, więc ja tych surowców mam od cholery.
Czekaj.
Nie zamienię, ja ci wyślę to.
No 122 klejnoty, no serio.
No po co to zamieniasz?
No bo mogę na przykład.
<laughs> Bo mogę. 30.
Kurwy smoki. Pięknie.
Zaraz jeszcze do karawana przyjedzie, jakby twoja armia była wystarczająco słaba.
Na kozaku. Mógłbyś mi troszkę hajsu zwrócić, to się wyrekrutuję.
Tak potrzebujesz?
No 8K za smoka.
Dobra. To ci nie starczy? Serio?
No nie wiem, czy będę miał na wszystko, żeby zrekrutować.
Myślę, że będziesz miał w zupełności, ale ci wyślę, jeżeli potrzebujesz. Wszystko stąd mam.
Wygląda, jakby był głodnym atorem.
No!
<laughs>
Albo głodnym, albo złym. To też tak pomiędzy coś.
Może głodnym i złym. Złym przez to, że głodnym. No, z jakąś piątkę nawet. Okej.
I tyle. Zobacz, ile ja mam wszystkiego. Bo ja mam to górnictwo chore, przecież to w ogóle kopie jakieś niesamowite ilości w ogóle.
O. No tak.
Przecież tych kopalni jest od pizdy.
O, dziękuję ci. W sumie miałbym hajs.
No wiem, że miałeś, ale ci odesłałem, żebyś potem nigdy nie mówił, że jestem ci coś winny.
A.
Siarka. O nie, nie masz. Zamień sobie 50 na tą siarkę w końcu. O. Teraz już nie będzie braków przynajmniej.
No. Dobra, zobaczmy, co tutaj czeka nas na posterunku.
Dobra.
Za tym posterunkiem zamknięty jest legendarny bohater oraz dwa artefakty o niezwykłej mocy. Jedynym problemem jest to, że strażnik jest przekonany, że tylko kolega manipulacji lub gimper będzie w stanie połączyć z nim swoje siły. Czy jesteś gotowy na uwolnienie zapomnianej legendy? Kurna, aż ciary ci powiem.
A jakie są to artefakty? Tak z ciekawości jeszcze tylko rzuć okiem. Puszka Pandory, okej. A te artefakty co to są?
No pierwszy...
Regeneracji.
Uuu, zajebiście.
No spoko, jak masz bohatera do walki. To miecz. O, postać uzyskuje dodatkowy atak w walce wręcz.
Kozackie. Jak mam bohatera do walki, to tak.
A nie masz bohatera do walki żadnego.
No nie mam.
Jakbyś mógł, to bym chętnie to wziął na mojego drugiego bohatera.
A może ten tutaj zamknięty będzie bohaterem do walki?
Może. Ja chyba wiem, kto tam będzie.
Myślisz?
Chyba wiem.
Chyba wiesz?
Chyba wiem.
Ja to nie wiem, takie niepewne troszkę.
Też jestem trochę niepewien, ale takie parę słów nakierowuje mnie na takie przemyślenie, że myślę, że wiem, kto to może być.
Myślisz, że to może być...
Dobra, nie wymawiajmy, nie mów imienia nadaremno.
Nie wymawiaj nigdy. Bo się może źle skończyć. Aha, ja się dziwię, czemu tu tak inaczej wygląda? A to jest inny biom po prostu.
Mhm, dokładnie.
Okej. Całkiem celnie, jak na tę grę.
Dobra, kończ i dawaj. Zobaczymy, co się stanie.
Kto tam czeka na nas?
Kto tam czeka? To moja tura to chuj w dupę w takim razie. Nieważne. Tu i tu i tu. Chyba masz... O Jezus Maria, już nie masz miejsca. O kurwa diabeł. To trzeba zrobić drugiego bohatera w takim <laughs> razie, żeby stał z tym. No, tak zrobię. Hop, hop. Załóż to i obydwoma i tak jadą do miasta. No serio? Serio? Tak, to tak, takich masz kolegów, którzy na materiałach takie rzeczy wyprawiają. I zaraz będzie zemsta na Rafalali. Pokaż, kto dzwoni.
Proszę.
Nic nie widać.
Nic nie widać. Dzwoni Matiax.
Product placement.
Halo?
No, na materiale. Kurwa, ty jesteś głupim zjebem.
Siema, co tam? My nagrywamy, w środku odcinka jesteśmy.
Mogę podrzucić. No, trzymaj się, cześć, cześć.
Ale ty jesteś gównem. Jesteś takim gównem. Dobra, otwórz, to jest puszka Pandory, uważaj. A tam smok.
Zupełnie normalne.
Czarodziejskie smoki jakieś. To są demosmoki, one są przejebane. Weź zazbójaj go.
W sumie tak.
Pokaż tego demosmoka.
Smok w wersji 1000 życia.
1000 życia.
Zajebiste. Tylko że nie będę miał miejsca. Chyba czarnuchy za nich wezmę jednak.
No nie szuraj tak, no.
Aha, to tutaj się dzieje. No co się dzieje?
Zobaczysz, co będziesz. Możesz nawet wyjebać te orki w sumie. Tak weź dismissuj, bo ich będę tylko wkurwiać. Świat. Zbóje. To z dowolnej strefy, to spoko akurat. No dobra, weź tu legendę otwórz. Kurwa, nie masz ruchu.
Bycie klucznikiem ma tę wadę, że wiecznie ktoś czegoś od siebie chce.
Dobra, nie, to jest po prostu tak... I znowu w tej turze nie otworzysz, no.
No o to chodzi.
Tak odkładasz po prostu, robisz to ludziom, wiesz, jak oni się już męczą, nie wiedzą, co tam jest.
Bo wiesz co, mamy trochę do końca odcinka, ale...
To ale już nie, nie otwórzmy to.
Ja bym zrobił ale.
Ja bym otworzył.
Ja ale.
Nie.
Ale.
Nie, otworzymy w tym, otworzymy w tym.
Ale. Ot nie.
Robimy opening cards w wiosce z FIFA.
Unboxing bohatera. <laughs>
Unboxing bohatera zrobimy. Nie, Tomek, to musi być otwarte w tym odcinku. To musi to... Jesteśmy to winni widzom, na przykład dlatego sprzedajemy się za darmo, bo coś trzeba zrobić dla widzów. Super, mogę kupić kurwa jebane do widzenia dalej.
Teleskop.
To ja sobie chętnie kupię dwie mikstury. Na jebaną Rafalalę, kurwa. Zemsta z Rafalalą będzie zaraz. Jebana dziwa. Dawaj, zrób to.
Strażnicy opuścili to więzienie, pozostawiając klucz.
Nie, to jest klasyczny tekst. Pokaż tego bohatera.
To jest...
Ja pierdolę.
Ja pierdolę, wygraliśmy. Gdzie jest poziom?
20 poziom.
Władca zwierząt.
Co on kurwa ma?
Kubek manat.
Wszystkim plus 3 do morale, jak jest z Bulgariusem. Plus 1.
Wszystkim +1 do morali. Normalne obrażenia będą teraz działać jak obrażenia od ognia na obszarze 3 razy 3. I jeszcze więcej morali.
Kolejny kubek.
Łuk +5.
Ja pierdolę. On chyba wszyscy mają prostostrzały.
Władca zwierząt.
Pokaż go. Wszystkie sojusznicze jednostki, dodatkowy strzał.
Dodatkowy strzał. Ja.